Cześć, tu Marchewa Ziemniaczek i jest dzisiaj ze mną gość specjalny, czyli...
Agnieszka.
I dzisiaj zrecenzujemy dla Was magazyn Lego Friends marzec 2016. Najpierw ja przejdę, że magazyn, a Agnieszka zajmie się dodatkiem. Na okładce mamy standardową zajawkę, w środku spis treści, komiks i kroki budowy. Dalszą część komiksu muszą być reklamy, komiks, kolorowankę, labirynt, reklamy bardzo, bardzo drogiego zestawu Lego Elfy, którego nie polecam. Są też dwa plakaty, mapka, gra planszowa, komiks, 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 konkurs, kolejny konkurs, zadanie i reklama. Za to w kolejnym numerze otrzymamy czekoladową kuchnię z piekarnikiem i słodkościami i będzie on dostępny już 22 kwietnia.
I oto prezent. Zawsze podawany jest w świecących się saszetkach. W środku prezentu znajduje się piesek o imieniu Cookie. Fajnym elementem jest to, że scena potrafi się kręcić. Do sceny jest także dołączony mikrofon, który rzadko się zdarza. Są także głośniki. Tak jak już wiecie, piesek ma na imię Cookie. Jest dalmatyńczykiem. Charakter ma nie do zniesienia. Jest nieposłuszny i szalony. Lubi wywoływać chaos i skakać. Nie lubi stać bez ruchu i zostawać sam w domu.
Dla fanów Lego Friends ten magazyn to materiał obowiązkowy. Jednak dla samych fanów Lego warto kupić ten magazyn ze względu na ciekawe części, które zamieszczone są w naszym zestawie Lego.
Dla mnie gazetka jest spoko, a najbardziej podoba mi się prezent.